Stajemy na szerokość bioder, ręce na bioderka i na razie tylko oddychamy. Bierzemy głęboki wdech nosem, głowa do tyłu. Wydech ustami, opuszczamy głowę delikatnie. Porozciągamy się stopniowo. Wdech, wydech. Opuszczamy ręce. Wdech, wydech. I dołączamy pracę ramion. Uginamy kolana. Głęboki wdech nosem. Wydech ustami. Wdech, zatrzymujemy ręce w górze. Wydech, opuszczamy barki do dołu. Na wdechu mocno rozciągamy jedną stronę, podnosimy przeciwną piętę, tak jakby ktoś ciągnął nas do góry za rękę. Mocno, mocno, mocno wdech. Wydech, opuszczamy rękę. Wdech, druga strona. Mocno, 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 mocno. I wydech, opuszczamy. Wdech, obie ręce w górę, wznosimy się na palce. I na wydechu rozluźniamy. Super. Zaczynamy teraz delikatne krążenia głowy w jedną stronę. Na początku ten zakres ruchu nie musi być pełny. Dajmy sobie trochę czasu na rozgrzanie. I za chwilę zwiększamy zakres ruchu. Kilka okrążeń. Jeżeli dodacie do tego ruchu barki, też będzie ok. I w drugą stronę również zaczynamy od mniejszego zakresu ruchu. I zwiększamy. Możemy też dodać barki, krążenia. Stretching dynamiczny będzie polegał na tym, że tych ćwiczeń raczej nie będziemy przytrzymywać przez dłuższy okres czasu, a będziemy dynamicznie wprowadzać ciało w ruch. Ok, zatrzymujemy głowa do góry, ręce na barki i krążenia. Nie za szybko. Także będziemy na przykład na zmianę uginać, prostować nogi, będziemy robić różnego rodzaju wymachy, skręty. Przytrzymań też będzie trochę, ale na pewno zobaczycie różnicę między takim tradycyjnym stretchingiem, zmieniamy kierunek do tyłu, a tym, który zaprezentujemy sobie dzisiaj, który jest świetny w ramach rozgrzewki przed ćwiczeniami. I do tyłu. Super. Teraz ręce na boki, uginamy łokcie i w jedną stronę mocno krążymy przed ramionami. Łokcie staramy się utrzymać w miejscu, napięty brzuch.
Nie, nie dołączamy ani truchtu, ani marszu, bo jednak jest to stretching z elementami mobility, oczywiście, które świetnie sprawdzają się właśnie w stretchingu dynamicznym. Zmieniamy kierunek tutaj w międzyczasie. Ok, wystarczy i przechodzimy do rozgrzewki klatki piersiowej. Dodajcie stopę, przeciwna stopa skręca się razem z tułowiem. Hop. Cały czas napięty brzuch. Mimo że są to zajęcia rozciągające, to niestety czasami też trzeba niektóre mięśnie napiąć. Brzuch najlepiej napinać w większości ćwiczeń. I teraz, żeby zwiększyć zakres ruchu, dodajemy wymach ręki do tyłu. Hop, hop. Cały czas przeciwna noga również pracuje. Cztery, trzy, dwa i jeden. Ok. Rozluźniamy ręce, nogi, ręce na bioderka. Stajemy na szerokość bioder lub odrobinę szerzej. Stopy mogą być skierowane delikatnie do zewnątrz. I jedziemy krążenia bioderkami. Staramy się nie ruszać głową. Tutaj skupiamy się na biodrach. W jedną stronę. Hmm. I w drugą stronę. Krążymy. Super. Trzy, dwa i jeden. Dobra, jak już jesteśmy przy rozgrzewaniu bioder, teraz ręce dajemy na boki i będziemy sobie pracować nad otwarciem stawu biodrowego. Czyli unosimy jedną nogę i kolanem rysujemy kółka do zewnątrz. Super. Ręce na bokach, napięty brzuch i jedziemy kółka. Jeżeli jest Wam ciężko utrzymać równowagę, możecie nogę odstawić i wtedy rysować kolejne kółeczko. Dobra, teraz druga noga do zewnątrz. Zawsze napięcie brzucha pomaga w utrzymaniu równowagi, więc staramy się przyzwyczajać do tego nasze ciało. Mocno otwieramy staw biodrowy, nie spieszymy się, ale też pamiętamy, że jednak jest to stretching dynamiczny, także za wolno popracować też nie powinniśmy. Ok, dobra. I druga noga do środka. Hop, hop. Super. Jeszcze cztery.
Trzy, dwa i jeden. Druga noga do środka. Osiem, siedem, sześć, pięć, duży zakres ruchu, cztery, trzy, dwa i jeden. Super. Rozluźniamy ręce, nogi. Przyciągamy jedno kolano do klatki piersiowej, przytrzymujemy. Staramy się obciągnąć palce. Cztery, trzy, dwa, jeden i zmiana strony. Mocno, mocno, tak żebyście poczuli aż przy pośladku to rozciąganie. Cztery, trzy, dwa, jeden i jeszcze raz. Cztery, trzy, dwa, jeden i zmiana. Cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Przechodzimy do rozgrzewki stóp i z jednej na drugą stronę sobie przenosimy palce. Hop, hop. Rozgrzewamy stawy skokowe. Rozciągamy też stopę. Jedną z drugą. Ok. I zmiana strony. Ciach, ciach. Hop, hop. Cztery, trzy, dwa i jeden. Super. Teraz odwrócę się do Was bokiem, żebyście mnie lepiej widzieli. Połóżcie sobie proszę ręce na uda i przechodźcie delikatnie z palców na pięty, palcy na pięty, uginając i prostując nogi. Hop, hop, ciach i ciach. Cztery, trzy, w swoim tempie, dwa i jeden. Ok. Przechodzimy teraz do krążeń tułowia. Ręce do góry i jedziemy duże kółko w jedną stronę. Nie śpieszymy się. Ciach. I drugie. Super. Angażujemy całe ciało. Trzecie. Hop. I czwarte. Zatrzymujemy się w górze i zmieniamy kierunek. Pierwsze. Hmm. Drugie.
Ok, trzecie. Staramy się mieć wyprostowane nogi. I czwarte. Ok, zostajemy w górze, wdech. Wyciągamy się jeszcze wyżej, wyżej, wyżej. I wydech. Rozluźniamy. Ok, super. Teraz możemy przejść do przysiadu. Kolanka są e, równolegle, stopy delikatnie ustawione na zewnątrz. Przechodzimy do przysiadu. Wyciągamy ręce przed siebie i zwrot w jedną stronę za ręką i w drugą. Super. I jeszcze. I trzy z tej strony. Biodra mocno w tył. Dwa. Dwa. I po jednym razie. Jeden. Hmm? I jeden. Super. Ręce do dołu. Spróbujmy wyprostować nogi w kolanach. Jeżeli musicie oderwać ręce, nie przejmujcie się. Oderwijcie do tego momentu, aby być dalej w jak największym skłonie. Chwilę przytrzymujemy. Ciężar ciała mocno z przodu. Spróbujcie zejść możliwie jak najniżej. Jeszcze chwila. Jeżeli jesteście w stanie, to mm, przesuńcie ręce za stopy do tyłu. Chwilę przytrzymujemy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Uginamy w kolanach nogi, w kolanach nogi, nogi w kolanach, biodra w dół, wdech. I na wydechu rolujemy się do góry. Pomalutku rolujemy kręgosłup. Chwytamy za odcinek lędźwiowy, bierzemy głęboki wdech, wypychamy biodra do przodu, głowę do tyłu. Chwilę przytrzymujemy i na wydechu znowu rolujemy się w dół. Od barków, stopy równolegle, ciężar ciała z przodu. Zatrzymujemy się w dole, nogi wyprostowane w kolanach. Chwilę przytrzymujemy. Cztery, trzy, dwa i jeden. Znowu uginamy nogi w kolanach, wdech. I na wydechu rolujemy się do góry. Znowu wdech, wypychamy biodra w przód, głowę w tył. Chwilę przytrzymujemy i na wydechu wracamy do wyprostowanej pozycji. Ok, super. Bierzemy głęboki wdech nosem. Zostawiamy prawą rękę w górze, lewą w dole i rozciągamy jedną stronę ciała coraz mocniej. I ciach. Siedem, sześć, super. Pięć, miejcie mocno otwartą klatkę. Trzy, dwa, jeden. Wracamy i druga strona. Ciach i ciach. I do ośmiu. I raz. I dwa.
I trzy. I cztery. Pięć. I sześć. Super. Siedem. I osiem. I jeszcze druga strona. Cztery. Raz. Dwa. Trzy. Mocno napięty brzuch. Cztery. I zmiana. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I do dwóch. Raz. Dwa. Zmiana. Raz. Powtarzamy. I dwa. Raz. Dwa. Ostatni raz. No i po jednym razie. I raz. I raz. Super. Trzy. Cztery. Jeszcze cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Wracamy. Bierzemy głęboki wdech nosem. Wydech ustami. Wdech, broda do tyłu. Na wydechu schodzimy do dołu. I jedziemy trzy razy puls w dole, raz wyjście do góry. Raz, dwa, trzy i góra. W rozciąganiu statycznym raczej unikamy pulsowania i góra, ale w dynamicznym jak najbardziej staramy się nie wypychać bioder do przodu. Trzy. Góra, super. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. I góra. Zostawiamy ręce w górze. Znowu głęboki wdech. I wydech, rozluźniamy. Super, bardzo dobrze. Teraz możecie wziąć sobie krzesło, jeżeli macie jakieś obok siebie. Natomiast nie jest to konieczne. Będziemy robić wymachy nogami, natomiast jeżeli czujecie się stabilnie, nie tracicie równowagi, możecie robić to również bez krzesła. No dobra, łapiemy za krzesło i jedziemy odwodzenie jednej nogi w bok. Ciach. Hop. I bierzemy zamach i odwodzimy. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, do dwudziestu, dwanaście, trzynaście, mocno otwieramy biodro, czternaście, za każdym razem wymach jest większy, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i to samo w tył. Raz, dwa, ta sama noga, trzy, pięknie, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, super, cztery, trzy, dwa i jeden. Zostańmy chwilę w górze. Wysoko, wysoko. Ok. I druga noga. Zaczynamy do boku. I raz, dwa, trzy, cztery. Mocne wymachy. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeszcze dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze dyszka. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i na jeden. Zostawiamy na chwilę w górze, wysoko, wysoko, wysoko. Ok. Odkładamy, możemy odstawić krzesło po wymachach. I teraz przechodzimy do kolejnych pozycji rozciągania. Przyciągamy piętę do pośladka i przeciwną rękę unosimy do góry. Przytrzymujemy. Tak to wygląda. Mocno, mocno odkładamy i zmiana. Druga strona. Zawijamy biodra pod siebie. Jedna ręka w górze, druga pięta w górze. I znowu zmiana. Ciach. Mocno, mocno, mocno. Super, jeszcze chwilkę. I druga noga. Poczujcie rozciąganie mięśnia czworogłowego uda. I jeszcze raz powtórzenie. Na stronę numer jeden. Mocno, mocno, mocno wyciągamy się ręką w górę, piętą w górę. I zmiana. Ciach. Na drugą nóżkę. Dobra. I znowu wracamy do przysiadu. Spróbujcie ręce położyć na podłożu. I teraz po wymachach powinniśmy z większą łatwością zejść. Jak wychodziliśmy rękami do boku, to teraz wychodzimy do góry. I zmiana. Dwa.
Trzy. Cały czas biodra z tyłu. Cztery. Super. Pięć. Kolana szeroko. Sześć. Siedem. Super. I osiem. Zostawiamy ręce w dole. Prostujemy nogi, staramy się wyprostować kolana na maksa bez podnoszenia dłoni lub podnieść w minimalnym stopniu. Super. Poszerzamy rozkrok. Dłonie mogą zostać w dole po środku. Super. Dłonie zostają na podłożu i teraz skręcamy się do jednej nogi. Przytrzymujemy. Trzy, dwa, jeden i dołem przechodzimy do drugiej. Trzy, dwa, jeden. Znowu do pierwszej nogi. Trzy, dwa, jeden i do drugiej nogi. Trzy, dwa, jeden. Super, wracamy do środka. Uginamy jedną nogę. Ugnijcie sobie lewą, żebyśmy wszyscy mieli tą samą. Pięta jest na podłodze, przyklejona. Jeżeli jest Wam za ciężko, możecie wyjść tułowiem trochę w górę. I teraz palce nogi prawej kierujecie na siebie. Schodzicie do takiego przysiadu na jedną stronę, ciężar ciała na prawej nodze i płynnie przechodzimy na drugą. Mocno biodra w tył, pięta na podłożu, choćby nie wiem co. Schodzicie najniżej jak możecie, ale pamiętajcie, żeby pięta była w dole. Tak, zmiana do strony lewej. Super i prawa. I jeszcze trochę sobie tak poprzechodzimy. Możecie dodać delikatny puls. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze dwa razy. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Ostatni raz. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Zostajemy na prawej stronie. Palce lewej nogi kierujemy na siebie. Super. Teraz ustawiamy dłonie tak, żeby kolano znajdowało się pomiędzy nimi. Przechodzimy do podporu. Uginamy nogę z tyłu, przysuwamy odrobinę tak, żeby kolano było pod biodrem. Zadzieramy palce nogi z tyłu i unosimy biodra. I raz, i naraz podnosimy palce nogi z przodu. I dół. I dwa. I dół. Super. Trzy. I dół. Cztery. I dół. Jeszcze, jeszcze. Pięć. I dół. Sześć. Dół.
siedem, dół, osiem, dół. Wychodzimy do góry. Chwilę przytrzymujemy obie pięty na podłożu. Skłon do nogi z przodu. Cztery, trzy, dwa, jeden. Osoby początkujące zostają, osoby zaawansowane próbują unieść no, y, środkową rękę i mocny skręt. Mocny, mocny skręt do prostej nogi z przodu. Cztery, trzy, dwa, jeden. Odkładamy rękę i unosimy drugą, otwieramy klatkę piersiową. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pięknie odkładamy rękę, przekręcamy się na drugą stronę. Noga jest pomiędzy dłońmi, uginamy nogę z tyłu i jedziemy góra. Ciach. Dwa, trzy, prostujemy. Cztery, super. Pięć, sześć, siedem, osiem. Zostajemy z wyprostowaną nogą, pięta nogi z tyłu, jak najbliżej podłoża. Skłon do wyprostowanej nogi. I również osoby, które nie czują się stabilnie, nie czują się na siłach, mogą zostać w tej pozycji. Jeżeli czujemy, że mamy jeszcze trochę zakresu ruchu, ręka zewnętrzna zostaje na podłożu. Bierzemy głęboki wdech i wewnętrzna ręka na wydechu idzie do góry. Mocny skręt tułowia. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odkładamy rękę i zmiana. Druga strona. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wracamy. Wracamy do środka. Znowu skłon w środku maksymalnie tyle, ile damy radę. Możemy wyjść rękoma w tył. Przytrzymujemy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręce z powrotem wędrują do środka. Posz-, zwężamy rozkrok do szerokości bioder. Ręce wędrują na uda. I teraz będziemy pracować kręgosłupem. Odcinek lędźwiowy na wdechu, mocny łuk, mocno, mocno, mocno wygięty. I wydech pod siebie. Mocny koci grzbiet. I jeszcze wdech. I wydech. Jeszcze cztery. Wdech. Super. Wydech. Jeszcze trzy. Wdech.
Wydech. Jeszcze dwa. Wdech. Wydech. Ostatni raz wdech. I wydech. I na cztery rolujemy się do góry. Cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Przejdźmy.